Głowę niżej, wracać. Strzelać.
Снайпер.
Snajper.
Пять.
Ten sam?
Ни одного промаха таких еще не было.
Rzadko się tacy zdarzają.
Каких?
Jacy?
Бьет только наших офицеров.
Strzela wyłącznie do oficerów.
А мы вот так сидели.
Zwyczajnie przysiedliśmy, a ten go zdjął.
Снайпер его как раз бинокль срезал.
Wypatrzył błysk lornetki.
Пусть обещали прислать лучшего снайпера.
Z korpusu mieli przysłać najlepszego snajpera.
Говорят, чемпион СССР по стрельбе.
Podobno to mistrz kraju w strzelaniu.
Ольга Позднеева.
Olga Pozdniejewa.
Так вы есть снайпер?
Więc to pani jest snajperem.
Направление определяет.
Określa kierunek.
Какое направление?
Jaki kierunek?
Направление выстрела.
Strzału.
У снайперов это первое дело.
Dla snajperów to najważniejsze.
Постараюсь быть.
Postaram się być niewidzialna.
Na bezimiennym wzgórzu. Na kanale Wojna i Pokój.